Według tradycji bożonarodzeniowej drzewka choinkowego nie powinniśmy rozbierać przed 6 stycznia, czyli przed świętem Trzech Króli, które już niebawem. Zatem część z Was zapewne zastanawia się, co zrobić z takim żywym drzewkiem, a może już nieżywym.
Jeżeli taka choinka, mówiąc wprost, nie nadaje się już do użytku, zawsze możemy ją zostawić w tak zwanym MGO, czyli miejscu gromadzenia odpadów, czyli mówiąc wprost przy wiacie śmietnikowej. Warto rzucić okiem na harmonogram wywozu odpadów na stronie ekosystem WROCŁAW_PL, dowiedzieć się, kiedy w naszej okolicy jest wywóz najlepiej odpadów bio. Warto dlatego rzucić okiem, żeby nam się taki wielki kopiec choinek nie stworzył pod blokiem. Jeżeli choinka jest sztuczna i niewielkich gabarytów, czyli mała, można ją spokojnie wrzucić do odpadów zmieszanych. Jeżeli jest nieco większa, zapraszamy na PSZOK, tam można ją oddać. Bombki albo włosy anielskie, to wiadomo plastik, więc żółty pojemnik i tam one powinny trafić. Natomiast jeżeli chodzi o świecidełka, lampki, światełka, to są elektroodpady i takie elektroodpady możemy zawieźć na wspomnianego PSZOK-a. Możemy je także ulokować w hipermarketach czy supermarketach w specjalnych przeznaczonych do tego pojemnikach. W idealnym świecie chodzi o to, żeby naturalnej choince dać drugie życie.
A więc najlepiej je po prostu nie wyrzucać, ale jeśli już zastanawiacie się, gdzie ją na przykład posadzić, to nie możecie do tego wykorzystać przestrzeni publicznej, a jedynie swój prywatny ogródek. Jeśli nie macie takiej opcji, to poszukajcie w mediach społecznościowych, choćby na grupach osiedlowych osób, które takie opcje mają i choinek szukają.